Witam Was wszystkich bardzo serdecznie z salonu United Colors of Benetton. United Colors of Benetton to firma, w której znajdziecie nie tylko stylizacje dla dzieci i młodzieży, ale również dla dorosłych. Dzisiaj przygotowałam dla Was stylizację dla młodzieży i dla dzieci, ale również pokażę Wam coś dla nas. Pierwszą stylizację już mam założoną na sobie, oczywiście opowiem o niej później, ale chciałam również powiedzieć Wam, że firma United of Benetton została założona w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku przez czwórkę rodzeństwa. Wylansowali oni markę Prêt-à-Porter, która stawia główny koncept na kolor. I rzeczywiście ten kolor w, tutaj w tych rzeczach, w tej, w tej garderobie, we wszystkim, w każdej kolekcji tak naprawdę widać. Są to mocne, intensywne, soczyste kolory i to jest bardzo charakterystyczne właśnie dla Benettona. Do tych stylizacji dzisiejszych dobrałam obuwie z firmy ECCO, ale również w niektórych stylizacjach występują tutaj właśnie buty z Benettona. Stylizację pierwszą, no nie dla dzieci, ale, ale dla nas, dla, dla kobiet, ale również myślę, że dla, dla dziewczyn, dla młodzieży może też być również zastosowana, mam na sobie. Stylizacja składa się z krótkich shortów, do tego wysokie oficerki, czarny bawełniany t-shirt oraz marynarka dwurzędowa. Ponieważ w tym sezonie bardzo mocno stawiamy w trendach na styl jeździecki, właśnie w takim stylu utrzymana jest ta moja stylizacja. Shorty oczywiście możecie wykorzystać do różnych innych stylizacji również, mogą być założone do sportowego obuwia, do jakiejś dłuższej parki, ale tak jak mówię, fajnie prezentują się właśnie w tym zestawie, z tymi wysokimi oficerkami i z dwurzędową marynarką. Takie marynarki również są tutaj dostępne w innych kolorach. Pokażę Wam jedną właśnie z nich. Jest to marynarka w kolorze beżowym, niezwykle modna w tym sezonie i tak jak mówię, możemy ją wykorzystać nie tylko do stylizacji takich kobiecych, damskich, ale również dla dziewczyny tam osiemnaście plus. Spokojnie myślę, można sobie po prostu do szkoły założyć czy na studia. Też będzie świetnie wyglądała, świetnie się będzie prezentowała w stylizacji nawet takiej bardziej sportowej. I teraz stylizacja typowo młodzieżowa, którą przedstawi nam modelka Julka, utrzymana jest typowo w casualu, typowo sportowa. Stylizacja składa się z wysokich, białych, szerokich spodni podwiniętych na dole, białych skórzanych butów firmy ECCO, granatowej bluzy z kolorowymi aplikacjami, dużo tutaj tego białego właśnie dlatego, żeby nawiązywało właśnie do koloru spodni, oraz białej, dużej nerki z firmy Benetton. Do tej stylizacji dobrałam również kurtkę. Kurtka, słuchajcie, dostępna jest w różnych kolorach, zielona i czarna zdaje się jeszcze jest. To jest kurtka z naturalnym wypełnieniem. Świetnie wygląda, proszę Julia, przymierz. W tej stylizacji prezentuje się super, ale to może być również oczywiście do całego, na przykład czarnego total looku, czy, czy czerwonego, czy do jeansów i do, do t-shirta. Ona ma już taki typowy, modny bardzo fason, jest przede wszystkim dosyć szeroka. Możemy sobie podwinąć rękawy, jeżeli jest cieplej. O, tutaj mam troszkę problem i wyciągnąć, o, sobie rękaw tutaj z bluzy, żeby znowu nawiązać kolorem tutaj granatowym do bluzy. Pokaż jeszcze Julia z tyłu.
Fajnie pikowana, z delikatnymi przeszyciami. Słuchajcie, taka obszerniejsza właśnie. Super wygląda. Myślę, że to nie tylko kurtka taka właśnie dla, dla dziewczyn i, i tak jak Julka tutaj na pewno fajnie się w niej czujesz. <laughs> Super, <laughs> bo super wygląda. Ale również jest to kurtka, którą możemy my kobiety sobie założyć, słuchajcie, bo jest naprawdę, naprawdę fajna. Tutaj nie jest napisane, że to jest tam szesnaście plus, tylko wręcz przeciwnie, <laughs> więc myślę, że, że dla każdego, dla każdej pani będzie, na każdej pani będzie fajnie wyglądała i, i, i nada nam charakteru do różnych stylizacji. Bardzo dziękuję. Kolejną stylizację, którą chciałam Wam pokazać, to jest, to jest stylizacja dla chłopca i przedstawi nam ją Kamil. Słuchajcie, no my wszyscy kochamy czarny kolor. Panie kochają czarny kolor, panowie kochają czarny kolor, okazuje się jeszcze, że dzieci kochają czarny kolor. Także właśnie typowa, utrzymana znowu w tym total czarnym looku, jest stylizacja właśnie dla chłopca. Pytałam Kamila, czy dobrze się w niej czuje i pytałam, co, co by wybrał, więc pokazał mi, że wybrałby coś czarnego, dlatego też się tym tutaj jakby kierowałam i chciałam Wam pokazać właśnie tą stylizację w takim, w takich ciemnych właśnie w czarnych, w czarnych kolorach dla chłopca. Do stylizacja składa się typowo dres, to jest typowy dres, składa się ze spodni dresowych, wąskich, do tego czarna bluza z aplikacją, z, z napisami na, na przodzie, do tego sneakersy czarne, skórzane z firmy ECCO, bardzo wygodne do takiej grubszej podeszwy, jakbyś mógł tak bokiem stanąć, Kamil, pokazać. Spodnie też mają dosyć ciekawą aplikację, pokaż, póki tutaj mamy jeszcze kamerę na dole, z fajnym napisem z tyłu na łydce, też taka rzucająca się w oczy, charakterna, bardzo mocna, fajna stylizacja. Do tego czarny plecak z delikatnymi, kolorowymi aplikacjami, ale podobno nie przeszkadza, <laughs> nawet chłopcu, więc myślę, że, że spokojnie mo-, mo-, można tak, taki plecak sobie nosić. I bluza z kapturem, kolorowe aplikacje w środku i do tego czarna czapka również z logo, z logo Benettona i z delikatnymi, kolorowymi nadrukami. Słuchajcie, tutaj do tej stylizacji jeszcze przygotowałam kurtkę. Kurtka również czarna, z zielonym wykończeniem w środku. Kaptur również ocieplany tutaj pewno sztucznym futerkiem. Pokaż, Kamil, poczekaj, wezmę plecak. Zobaczcie, też ciekawa, troszkę taka w formie parki. O, też fajnie wygląda, dłuższa, także ja wiem, że młodzież często lubi takie, takie krótkie kurtki nosić, ale ta jest rzeczywiście bardzo wygodna, praktyczna. Pokaż jeszcze z tyłu. Z delikatnym rozcięciem właśnie tutaj, y, przykrywająca nam tutaj pośladki, dosyć długa. Także uważam, że fajna. Do tego jeszcze oddaję plecak i mamy stylizację do szkoły gotową. Dziękuję bardzo. No i teraz słuchajcie, piękna, kolorowa, normalnie słodziak. Chodź, Maju. Moja ulubiona modelka Maja. No i Maja po prostu tutaj już jest bardzo energetyczna i w ogóle żywiołowa, więc tak ją też, tak ją też ubrałam. Jej stylizacja składa się z wysokich jeansów, szerszych, z podwiniętą nogawką. Do tego granatowe buciki właśnie z firmy Benetton. Biały t-shirt z długim rękawem, który nawiązuje tutaj wzorem do czapeczki, którą mamy założoną.
No i czerwona, delikatna, bardzo lekka, taka jesienno-wiosenna, bym powiedziała, kurtka. Stylizacja kolorowa, tak jak powiedziałam, bardzo soczysta i taka energetyczna, tak jak nasza cała modelka. Myślę, że, że super się prezentuje. No kurtkę oczywiście tak jak, tak jak i spodnie, jak i, jak, jak i koszulkę możecie wykorzystać do różnych innych stylizacji. Mnie się bardzo ten kolor, te, te kolory przede wszystkim biało-granatowy, czerwony bardzo podobają. Myślę, że tobie też, kochanie. Tak. Fajnie się w nich czujesz. Spodnie już sobie też zakupiła, także <laughs> znaczy, że się podobają. Możecie oczywiście kaptur tej kurtki też sobie tutaj nałożyć na, na tą czapeczkę i też fajnie się prezentuje. Bardzo, kochanie, dziękuję. No i mamy już teraz Julkę, czyli Julka zapraszamy. Kolejna młodzieżowa stylizacja dla dziewczyny. Stylizacja black and white. No black and white, jak wiemy, zawsze będzie fajny, zawsze jest na czasie dla nas i, dla, i taka młodzieżowa typowo też fajnie wygląda. Składa się znowu z spodni z wysokim stanem czarnych. Możemy podwinąć, ale tutaj z Julką, Julka jest dosyć wysoka, więc zostawiłyśmy po prostu niepodwinięte. Do tego czarne buty typu sztyblety. Znowu ta sama kurtka, tylko w czarnym kolorze, pokazywałam ją przedtem, także przypominam, wypełnienie naturalne, świetna, fajny fason, szersza, oversize'owa, taka bardziej pudełkowa. I do tego zwykły t-shirt z biało-czarnymi napisami. Żeby jeszcze troszkę charakteru dodać tej stylizacji, założyłyśmy torebkę, to jest chyba skóra, imitacja skóry i do tego wykończenia w postaci złotego łańcuszka. Bardzo fajnie ta stylizacja, przepraszam, się prezentuje. Oczywiście ona też fajnie wyglądałaby z tymi adidasami, sneakersami, które miałyśmy poprzednio założone. No ale nie będziesz w jednym innym bucie, w drugim innym przychodzić. <laughs> Ale też fajnie by to się prezentowało, więc, więc to, to, że to są spodnie bardziej eleganckie, takie na gumce materiałowe, wcale nie znaczy, że musimy do tego mieć założone właśnie takie półbuty albo bardziej eleganckie obuwie. Wręcz to łączymy właśnie bardziej eleganckie ze sportowymi rzeczami i to, i to fajnie, fajnie się prezentuje. Bardzo dziękuję. Zanim przyjdzie, przyjdzie nasz kolejny model, pokażę Wam jeszcze coś fajnego, drogie panie, bo Benetton to również rzeczy, tak jak powiedziałam, dla kobiet, dla mężczyzn. Tutaj w, w Galerii Klif mamy galerię, tylko kolekcję, przepraszam, dziecięcą i kobiecą, natomiast również męskie, męskie rzeczy na, na stronie internetowej Benettona możecie również zakupić. Zobaczcie, co fajnego tutaj jeszcze znalazłam. Beżowy, bardzo modny w tym sezonie kolor i beżowe spodnie, takie ala bryczesy, tak jak mówiłam, styl jeździecki bardzo modny w tym sezonie, więc, więc fajnie to wygląda. Do tej stylizacji, którą nawet ja mam dzisiaj założoną na sobie, też by się super i ciekawie prezentowało. Cały taki beżowy look, słuchajcie, niezwykle modny w tym sezonie. Tak jak mówię, nie tylko dla kobiet, ale również dla młodzieży, dla dziewczyn fajnie to się będzie prezentować. No i możemy do tego założyć, zobaczcie, tą marynarkę, którą też Wam wcześniej pokazywałam, dwurzędową. No i znowu sztyblety albo albo wysokie oficerki, takie, które ja mam na przykład dzisiaj założone, albo buty sportowe i macie kolejną fajną stylizację. Jeszcze jedna rzecz, która zwróciła moją uwagę.
Słuchajcie, kuloty czarne z imitacji skóry, świetne. I do tego druga para jeszcze kulotów, słuchajcie, świetne, typowe takie moro. Zobaczcie, czy do spodni właśnie, przepraszam, do butów takich wysokich, jak ja dzisiaj mam założone do tej całej mojej stylizacji, też wyglądałyby super. Nawet dla dziewczyny tak do szkoły, myślę, do sportowego, sportowego buta i bluzy z kapturem też będzie świetnie prezentowało. I już mamy Kamila gotowego, chodź Kamil. Troszeczkę koloru, namówiłam go na trochę koloru, chociaż i tak preferujemy czarny. Stylizacja, typowe dżinsy wąskie, oczywiście też przeprowadziłam wywiad wcześniej, jakie lubimy spodnie, lubimy wąskie, także panowie zdecydowanie, chłopcy stawiają na takie spodnie bardziej przylegające. Do tego białe, skórzane sneakersy z Ecco. Biały t-shirt z długim rękawem z logo Benettona w kolorach oczywiście tutaj też nawiązujących do bluzy i do krótkiej, do krótkiej, przepraszam, wiatrówki. Też bardzo lekka i myślę, że uniwersalna, pasująca nam do wielu stylizacji. I do tego jeszcze dołożyliśmy czapkę z daszkiem. No i plecak, bo również tutaj w salonie możecie dostać różne, różne dodatki właśnie typu plecaki, torebki, buty, tak jak tutaj też niektóre Wam prezentuję i też zaraz Wam jeszcze pokażę. I to jest bardzo, bardzo uważam ciekawy zestaw. Oczywiście ściągnijmy jeszcze tą, ściągnijmy kurtkę. Zobaczcie, bluza też fajnie się prezentuje, sama bluza już z plecakiem i z t-shirtem. I też fajny taki całkiem sportowy, codzienny, casualowy look. Bardzo dziękuję. Mamy chyba moją kolejną modelkę przygotowaną, coś tu widzę. Tak, pędzi, pędzi. O, Julka. Zobaczcie, Julka jest wystylizowana znowu teraz tak jak ja, czyli znowu typowo jeździecki styl. No ale no, pokazywałam przed chwilką właśnie super, bardzo mi się podoba. No i mamy założone beżowe chinosy. Do tego oficerki takie same jak ja mam, wysokie, czarne. Beżowy sweter, zielona parka, długa, bardzo fajna, słuchajcie, wiązana tutaj w pasie ze ściągaczem. I duży, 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 obszerny kaptur. Pokaż, Julka. O, super. No i oczywiście bardzo nam pasuje tutaj do tego torebka właśnie w takim brązowym odcieniu. Nadaje charakteru i właśnie nawiązuje do tego jeździeckiego stylu. No myślę, że, że jest to stylizacja no nawet już nie tylko taka do szkoły, ale po prostu możemy sobie spokojnie wyjść w takiej stylizacji ze, ze znajomymi na piwo, czy na spacer, czy gdziekolwiek wieczorem. Także myślę, że to jest, to jest nie tylko taka młodzieżowa stylizacja, ale również my, drogie panie, też takie coś możemy założyć i będziemy się świetnie w tym prezentowały. Przede wszystkim kolory, czyli znowu te wszystkie oliwki, beże, czarny. To jest niezwykle modne znowu w tym sezonie, to jest trend, to jest też klasyka, także zachęcam do tego. No i przede wszystkim zwróćcie uwagę właśnie na tą parkę, która jest, która jest po prostu świetna, bardzo fajna długość. Ja mówiłam już wcześniej w poprze- na poprzednich live'ach, że parki są, są ciągle modne, ciągle są z nami, ma-, mamy różne rodzaje tych parek. Ja wolę właśnie parki, które są takie dłuższe, tego typu właśnie do kolan. One fajnie się prezentują również do sukienek, do nawet takich rzeczy bardzo sportowych. Dziękuję.
No i nasza Maja. Znowu kolorowo, znowu wesoło, zobaczcie. Tym razem akcent postawiłyśmy na kolor żółty, który pojawia się tutaj w świetnych, wąziutkich spodniach sztruksowych. Słuchajcie, niezwykle miękkie, fajny materiał, super leżą, słuchajcie. Do tego mamy granatowy t-shirt, znowu z akcentami żółtymi, lekko świecącymi. Dziewczynki lubią takie kolory i świecące. <laughs> I kurtka, kurtka w gwiazdki, słuchajcie, znowu piękna, przewiewna, z drugiej strony granatowa, pikowana. One ta akurat jest, te wszystkie kurtki, które pokazuję, są, nie są dwustronne, ale fajnie wyglądają, możemy sobie lekko takie nawet tutaj właśnie wyłożyć, żeby nawiązywać kolorami, na przykład do stylizacji, wywinąć sobie też kaptur w drugą stronę, o w ten sposób, także, także fajnie wygląda. No i plecak troszeczkę za duży, ale mamy również plecak oczywiście z napisem Benetton, kolorowy, to co mówiłam, akcent na kolory kładzie firma, także tutaj też wszędzie, w każdych elementach, w każdych dodatkach jest to widoczne. I do tego butki, które mamy, trzymaj kochanie, do tego butki, które mamy już w poprzedniej stylizacji. I znowu dołożyłyśmy mały akcent, taki dodatek słodki, czyli znowu mamy serduszko w takim chabrowym kolorze, tak żeby było jeszcze bardziej wesele i kolorowo. Bardzo dziękuję. Dobra, zobaczcie, tutaj jeszcze fajnego znalazłam dla dziewczynki. Fajna jeansowa krótka kurtka. Niezwykle modna, słuchajcie, takie kurtki możecie zakładać po prostu pod kurtkę taką grubszą właśnie. Możemy założyć t-shirt do szkoły dla dziecka, później taką właśnie krótką jeansówkę i na to po prostu zwykła kurtka. Dla chłopca spodobały mi się również t-shirt z długim rękawem w takim oliwkowym kolorze. Do tego koszula. Fajna, ciekawa aplikacja, tutaj żółte naszycie, zobaczcie wzory takie, no fajnie to wygląda. Możemy do tego założyć czarne, wąskie spodnie, na przykład dżinsy, albo chinosy, albo po prostu tak jak przedtem tu Kamil nam prezentował, taką koszulę możemy spokojnie połączyć ze spodniami dresowymi wąskimi i na przykład z czarnymi sneakersami. Też to jest ciekawe i fajne połączenie. I kolejna propozycja dla dziewczynki. Słuchajcie, no po prostu cudowny kombinezon jeansowy. Podwijamy nogawki, możemy podwinąć oczywiście do bucików takich sportowych albo nad kostkę, też fajnie będzie wyglądać. Możemy stworzyć cały taki total jeans look. Zobaczcie. I też jest to bardzo ciekawe i kolorowe. I też zwróciło moją uwagę tutaj właśnie, zwróciły uwagę takie komplety. Mamy bluzę, dłuższą bluzę yy, z napisami kolorowymi i do tego możemy właśnie założyć yy, wąskie getry i na przykład sportowe buciki. Ale te getry występują tu w różnych kolorach, w różnych wzorach. Mamy tutaj na przykład całkiem już kolorowe, malutkie. Słuchajcie, no świetne są po prostu. I do tego na przykład czarna bluza albo żółta, czy nawiązująca kolorem, albo kompletnie w innym odcieniu. I sportowe buty, dłuższa kurteczka i też będzie wyglądało super. Jeszcze kurtka, która również po prostu, słuchajcie, już na wejściu zwróciła moją uwagę. Zobaczcie, jaka fajna. Czerwona, znowu z puchu. Kurtka w kratę. Świetnie wygląda, dłuższa. Tutaj w komplecie z nerką.
Fajnie wygląda, naprawdę ciekawa, z kapturem dosyć dużym. Myślę, że, że, że fajna propozycja. I zobaczcie panie jeszcze, dla pań, dla dziewczyn fajna stylizacja, już taka troszkę bardziej elegancka, taki garnitur, ale niezwykle modny, no bardzo modny, bardzo modny fason przede wszystkim. Wysokie spodnie, szerokie, lekko zwężane na dół i krótka marynarka watowana tutaj w ramionach, czyli poszerzająca nam troszkę ramiona. I do tego zwykły t-shirt. Do takiej stylizacji możecie założyć po prostu zwykłe sportowe buty typu sneakersy albo, albo buty takie męskie, na przykład lakierowane czarne i do szkoły też można sobie tak po prostu spokojnie pójść. Tego typu spodnie też łączmy z bluzami. To nie znaczy, że to musi być w takim komplecie, że to jest bardzo eleganckie, tak jak mówiłam. Możemy spokojnie sobie pozwolić na połączenie właśnie takie bardziej, bardziej taki casual z taką elegancją, czyli na przykład te spodnie takie bardziej eleganckie połączymy sobie przykładowo z bluzą. I mamy już kochaną tutaj moją, moją małą modelkę gotową znowu. Mamy czarny look. Maja, lubisz czarne? No właśnie, no widzicie, to jest to, co mówię na początku. Wszyscy lubimy czarne, nawet takie małe, słodkie, fajne dziewczynki też lubią czarne. Więc jak lubią czarne, no to właśnie czarną stylizację przygotowałam. I składa się ona z czarnych, sztruksowych spodni. To są te same spodnie, które przedtem miałyśmy w kolorze żółtym założone. Słuchajcie, bardzo mi się podobają przede wszystkim przez materiał. Niezwykle rozciągliwy, taki przyjemny w ogóle w dotyku, fajnie się nosi. Więc czarne, wąskie spodnie. Bluza czarna, słuchajcie, z ozdobnymi tutaj napisami świecącymi. No, dziewczynki to lubią. I do tego bluza czarna, ale zobaczcie, w środku piękna podszewka. Kolorowe tutaj takie pasy właśnie, które, które jak idziemy i nie mamy tej kurtki zapiętej, fajnie się prezentują. No i do tego kaptur, który też w środku jest tymi kolorami właśnie tutaj wykończony. Fajnie wygląda. Także myślę, że też stylizacja no ciekawa. No i buty. Mamy tutaj właśnie z Benettona buty. To są takie, takie dziecięce workery nad kostkę wiązane, także super w tej stylizacji się prezentują. I czapeczka biało-czarna, oczywiście możemy czapeczkę sobie zdjąć. I wtedy całkiem też fajnie, fajnie wygląda czapeczka, oczywiście na, na zimniejsze, na zimniejsze dni. Bardzo kochanie dziękuję. To już wszystkie chyba moje stylizacje. No właśnie. To już jest wszystko, co dzisiaj chciałam Wam pokazać. Jeszcze tylko muszę coś wyciągnąć, zanim skończę, bo coś mi tutaj na wieszaku zostało, co przykuło moją uwagę i chciałam Wam bardzo to dzisiaj pokazać. Zobaczcie jeszcze super płaszcz. A raczej możemy to nosić jako płaszcz, ale to naprawdę jest sukienka. Sukienka w moro, którą możemy sobie założyć też właśnie stosować jako, jako taki krótszy, krótszy płaszcz. Bardzo fajna z granatowymi, czerwonymi aplikacjami. Bardzo mi się podoba. I jeszcze jeden zestaw, który Wam chciałam pokazać dla pań, czyli szary sweter oversize'owy i do tego plisowana, plisowana spódnica. Zobaczcie, mam dzisiaj nawet do tych oficerek, które mam założone, też fajnie by to wyglądało, świetnie się komponuje. Moi drodzy, bardzo Wam dziękuję za udział w dzisiejszym live'ie. Mam nadzieję, że propozycje dla dzieci, trochę tutaj dla nas też przemyciłam, że Wam się podobały. Serdecznie Was zapraszam do Galerii Klif i tutaj do salonu United Colors of Benetton oraz do salonu ECCO. Mam nadzieję, że Was zainspirowałam, że przyjdziecie, przymierzycie, że dokonacie zakupów, że będziecie po prostu z nich zadowoleni, bo naprawdę jest warto. Serdecznie Was jeszcze raz serdecznie zapraszam. Wszystkim życzę miłego wieczoru i do zobaczenia.